Cześć, w tym filmiku wytłumaczę, jak możemy zdobyć siodło w Minecrafcie. Jeżeli chodzi o craftowanie lub innymi słowy wytwarzanie, nie jest to możliwe. Nie możemy skraftować siodła. Jedyny sposób, aby zdobyć siodło, to wyłącznie poprzez y, znalezienie y, w różnych strukturach, bądź y, wyłowienie go, albo też y, wykupienie od odpowiedniego y, villagera. Jeżeli chodzi o struktury, siodło możemy znaleźć w skrzynkach, na przykład w fortecach Netheru, w lochach, piramidach, pradawnych miastach, ruinach bastionów, e, wioskach, takich właśnie jak te, em, również w miastach Endu, w dżunglowych świątyniach oraz w twierdzach. Dodatkowo, kiedy na wioskę najadą pillagerzy, mm, jeżeli rozwalimy e, dewastatora, tego mobka wielkiego, e, jeżeli będzie posiadał siodło, a zazwyczaj właśnie posiadają siodło, wydaje mi się, że jest nawet stuprocentowa szansa na to, że będą posiadać siodło, wtedy po zabiciu dewastatora również możemy otrzymać siodło. Jeżeli w wiosce znajdziemy osadnika o profesji rymarza, może on nam również sprzedać siodło, aczkolwiek wymaga to y, trochę pracy, gdyż musimy osiągnąć y, ostatni poziom y, w handlu z tym y, osadnikiem. I to w zasadzie tyle. Jeżeli możesz, zostaw lajka oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.